Tę pompę infuzyjną służącą do podawania leków pacjenci Hospicjum Jana Pawła drugiego w Olsztynie zyskali dzięki Miejskiemu Przedsiębiorstwu Energetyki Cieplnej. Wspieranie Olsztyńskiego Stowarzyszenia Hospicyjnego Palium, w strukturach którego mieści się hospicjum, to kolejne działanie M P E C u w ramach społecznej odpowiedzialności biznesu.
M P E C jako spółka miejska bardzo e, intensywnie stara się angażować w różne inicjatywy społeczne, a szczególnie takie, które swoim charakterem e, mają e, wspierać społeczeństwo tutaj lokalne e, i szczególnie w takich obszarach, które są, no mówiąc krótko, obszarami trudnymi społecznie i wymagającymi też dużego zaangażowania finansowego. I tutaj, jeżeli mówimy o takich działaniach, to właśnie hospicjum jest takim miejscem, gdzie y, tą godność człowieka trzeba w sposób szczególny podkreślić, a żeby to było możliwe, konieczne są środki finansowe na różnego rodzaju sprzęt medyczny, który wspomaga funkcjonowanie takiej placówki. I M P E C w miarę swoich możliwości wspiera i będzie wspierał takie inicjatywy.
Olsztyńskie Stowarzyszenie Hospicyjne Palium funkcjonuje w regionie od prawie dwudziestu lat. Jego działania medyczne są w pełni finansowane przez Narodowy Fundusz Zdrowia, ale potrzeb jest tak dużo, szczególnie w czasie pandemii, że każda pomoc jest mile widziana.
Współpraca z firmą M P E C istnieje dopiero niespeł-, ponad rok, więc jest to młoda i świeża współpraca, ale jest cudowna, fantastyczna, bo właśnie dzięki takiej współpracy możemy pozyskać te środki, które wpływają z M P E C u do nas systematycznie każdego miesiąca i po zebraniu pewnej sumy dokonujemy właśnie takich poważnych zakupów, które na ten moment zrealizowaliśmy.
M P E C współpracuje nie tylko z Olsztyńskim Stowarzyszeniem Hospicyjnym Palium, ale również z innymi placówkami medycznymi, takimi jak Olsztyński Szpital Dziecięcy czy też Stowarzyszenie Pomocy Dzieciom Arka. Miejskie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej w Olsztynie od początku swojego istnienia współdziała zarówno z bliższym, lokalnym, jak i dalszym otoczeniem w różnych sferach. Dla władz spółki bycie odpowiedzialnym społecznie oznacza nie tylko spełnienie wszystkich wymogów formalnych i prawnych, ale także stałe inwestycje w zasoby ludzkie, ochronę środowiska i relacje z otoczeniem. M P E C dba również o relacje ze społeczeństwem poprzez wspieranie lokalnych inicjatyw społecznych i kulturalnych.
Współpracujemy ze szkołami, współpracujemy z ośrodkami sportu, które w jakiś sposób kształtują, szczególnie w tych trudnych czasach, tą kulturę fizyczną wśród, wśród dzieci. Jak również staramy się wspierać naszą lokalną kulturę, która również teraz obecnie nie do końca ma możliwość takiego rozwoju, jaki, jaki by pozwolił jej na właściwe funkcjonowanie. Także jesteśmy aktywni w miarę możliwości ze środków, które pozyskujemy z działalności niezwiązanej ze sprzedażą ciepła, tylko z innych działań, jeżeli uda nam się wygospodarować jakieś środki, to je angażujemy w takie działania.
M P E C jako firma produkująca ciepło ociepla nie tylko domy, ale również serca potrzebujących.
Chcemy, żeby M P E C był postrzegany pozytywnie i dlatego prowadzimy działania o takim charakterze, ale przede wszystkim mamy to poczucie odpowiedzialności za społeczeństwo, w którym funkcjonujemy jako spółka miejska.
Olsztyńskie Stowarzyszenie Hospicyjne Palium jest organizacją pożytku publicznego i ma na celu wspieranie działalności Hospicjum imienia Jana Pawła drugiego w Olsztynie. Przekazując jeden procent podatku, włączają się Państwo do wielkiego dzieła, jakim jest niesienie pomocy ludziom cierpiącym. Każda przekazana złotówka zostanie wykorzystana na budowę nowej siedziby hospicjum.